The night breaks into little parts, and I'm reduced to stealing hearts. It's a pirate's life for me. You floated over on the tide, I kissed you on the starboard side.
Identi_TY to projekt autorski, projekt prezentujący polską animację, animację krótkometrażową. Wszystkie filmy zostaną zaprezentowane w 8 blokach tematycznych, blokach, które skupione są na polskiej tożsamości, ale ujęte w aspekcie miasta. Miasta, które jest tematem przewodnim Festiwalu Przemiany i miasta, które jest nasze, miasta, które nie jest tylko budynkami, ale miasta, które jest również człowiekiem, który jest również emocjami, relacjami pomiędzy ludźmi. Miasta, które pozwala nam odnaleźć miejsce w sobie na odnalezienie właśnie własnej tożsamości.
Podczas projektu zostaną zaprezentowane około 100 polskich animacji krótkometrażowych, zaczynając od lat 60., kończąc na tym, co dosłownie chwilę temu powstało. Pokażemy najważniejszą klasykę polskiej animacji, kino niezależne, ale również teledyski. Każdego dnia inny blok tematyczny. Ten blok trwa około 90 minut, jest zapętlony, więc jak możemy przyjść tutaj do Szklanej Nogi z Centrum Nauki Kopernik, to jest taka przestrzeń, która znajduje się pod Wisłą, to będziemy mogli znaleźć własną, prywatną przestrzeń na poszukiwanie tożsamości poprzez animację. I można przyjść w każdym tak naprawdę dowolnym dla siebie momencie. W tygodniu te animacje zaczynają się około godziny 18 i kończą o 22:30, natomiast w weekendy od godziny 15 do północy. Wstęp jest oczywiście wolny, ale jest ograniczona liczba miejsc.
Millhaven to miasteczko małe i bezbarwne. Sąsiedzi chłodnym darzą się szacunkiem. Lecz są tu dni niepokojące, gdy przedwieczorne złote słońce rozpala serca czułym pocałunkiem. Ostrzegam przed niebezpieczeństwem, cytując Biblię z nabożeństwem. Tralalala, tralalala. Nie znasz dnia ani godziny, tylko Bóg je zna.